Witam, cześć, z tej strony Krystian z GAZ-STOL. Dziś prezentuję Opla Corsę w wersji E. Nie będę Państwa zanudzał, krótko zwięźlej na temat. Auto całe w oryginalnym lakierze. Totalnie bez korozji jakiejkolwiek. Jeśli chodzi o spód tego samochodu, to jest igła. Samochód z okolic Wiesbaden sprowadzony. Już nieraz wspominam na swoich filmikach, uwielbiam ten rejon. Bardzo często tam jeździmy, także samochód nie ma totalnie jakiejkolwiek korozji. Całe w oryginale, utrzymany w stanie idealnym. Z przodu czujniki parkowania, z tyłu czujniki parkowania, 1.2 benzynka. Bodajże 75 koni, jak dobrze pamiętam. Na łańcuszku rozrządu, w miarę świeże serwisy olejowo-filtrowe. Jak dobrze pamiętam, 1000 km temu. Drugi komplet kół również mamy do samochodu, zaraz przejdę do tego. Auto przejechało 142 tysiące kilometrów, ale wygląda, jakby przejechało 60. Radio zwykłe, proste, klimatyzacja, ala kubełki, fotele, taką kratownicę. Właściciel niepalący. Tu mamy jeszcze takie wstawki piano black. Bardzo, bardzo ładny samochód. Bardzo mi się podoba, więc cały czas to podkreślam, że to wszystko tak świeżo wygląda, jak niemal w samochodzie nowym. Bagażniczek, zestawik naprawczy, jak dobrze pamiętam. Tak jest, gaśnica trójkąt, apteczka, wszystko jest na wyposażeniu. Drugi komplet kół. Są takie kółka z kołpakami, z ładną oponą. Także wszystkie osoby zainteresowane właśnie takim samochodem prostym, bezwypadkowym, zapraszam do kontaktu pod numerem telefonu 880 473 405. Cześć, pozdrawiam.